Każdego roku w ferie zimowe klubowicze z placówek kulturalnych Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej korzystają z ciekawej oferty przygotowanej przez Miejską Bibliotekę. Tym razem dzieci z SDK i Klubu Osiedla Kopernika wzięły udział w spotkaniu z Joanną Gradowską, autorką książki o Franku, Psie Łatku i pożarze grodu.
Książeczka zawiera taki jeszcze jeden wątek dla dzieci, czyli właśnie opowiada o Franku, dlatego że sama historia taka nie byłaby dla dzieci atrakcyjna, więc wymyśliłam postać Franka i postać pieska Łatka, którzy wędrują do grodu i dzięki temu ta historia jest taka bardziej atrakcyjna dla młodych czytelników.
Wszystkie Pani książeczki ilustrowane są przez Pani córkę Marcelinę.
Te ilustracje wykonała mi w prezencie na urodziny, także bardzo jestem jej wdzięczna, bo teraz już dużo pracuje, ma dużo zajęć, także nie ma tak za bardzo dużo czasu, ale jednak wykonała dla mnie te ilustracje. Jestem bardzo wdzięczna, gdyż po prostu nie byłoby mnie stać na to, żeby za te ilustracje zapłacić, gdybym po prostu poprosiła kogoś jakiegoś nie z rodziny mojej.
Książeczka adresowana przez autorkę do najmłodszych czytelników ukazuje historię o wielkim pożarze Wielunia z 1335 roku i zasługach Kazimierza Wielkiego w odbudowie grodu. Podczas spotkania klubowicze z placówek WSM wysłuchali fragmentu publikacji, obejrzeli specjalną prezentację multimedialną, a następnie tworzyli okładkę książki. Zanim jednak przystąpili do pracy, był czas na pląsy przy wesołej piosence.
W blasku słońca opowiada swe przygody i zaprasza na wędrówkę gdzieś w nieznane.
I maszerujemy.
Poprzez góry,
Mocno nóżki tupią.
poprzez leśne ścieżki wąskie,
Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach jest kudłaty. To dogoni psa, to dogoni psa. Może ty, może ty, może jednak ja.
Na zakończenie spotkania można było zakupić książeczkę z wpisem autorki. Wizyta w bibliotece zakończyła się pamiątkowym zdjęciem.